Mamy trzydzieści minut po godzinie ósmej, zatem sprawdźmy, co dzieje się na lubelskich drogach w tym momencie. Jest pięknie, naprawdę, poza kilkoma drobnymi remontami, które się w tym momencie odbywają, no bo przypomnę, że na ulicy Pocztowej są prowadzone prace naprawcze. Od dziś do dziewiętnastego lipca ta ulica będzie odbywała się tylko jednostronnie, a raczej ruch na tej ulicy będzie się odbywał tylko jednostronnie od placu Dworcowego do ulicy Kunickiego. To do dziewiętnastego lipca potrwa. Aleja Unii Lubelskiej poza tym, tam prace drogowe też się odbywają, także tam też uważajcie, bo trwa przebudowa Alei Unii Lubelskiej, no i drobne roboty na Alei Solidarności. Z korkami wygląda to świetnie, bo ich nie ma. Lipowa i Aleje Racławickie to są jedyne ulice, na których chwilę postoimy, no ale jak jesteśmy przyzwyczajeni do tych popołudniowych korków, no to zdecydowanie to nie jest ten moment <laughs> na te korki i jakby tak sytuacja potrwała do wieczora, to byłoby pięknie. Jak znacie jakieś zdarzenia albo wiecie o jakichś korkach, o których nie powiedziałam, no to koniecznie dajcie mi znać pod pięćset piętnaście pięćset piętnaście dziewięć osiem dwa.
Nie twórz korków. Przesiądź się do komunikacji miejskiej.
Reklama.
Hej, tu IKEA. Głodni wrażeń i klopsików? Wpadnijcie na rodzinne zakupy, a potem na obiad do naszej restauracji. Bo teraz w IKEA dzieci jedzą za złotówkę. Oferta trwa do trzydziestego pierwszego sierpnia. Regulamin na ikea kropka p l. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Reklama.
Radio Centrum. Najwięcej rocka w mieście.